Diablo pojawiło się w World of Warcraft, a bardziej pojawił się event w WoWie pod nazwą Greedy Emissary, który ruszył dwudziestego piątego maja i potrwa do piętnastego czerwca. Event oczywiście jest ze względu na to, że za parę dni, gdzieś na początku czerwca, będzie można grać w najnowszą odsłonę Diablo, czyli Diablo cztery. I z tego właśnie powodu w World of Warcraft będą się pojawiać w różnych lokalizacjach portale, z których będzie wychodził Treasure Goblin. Możecie go złapać w różnych miejscach na świecie Azeroth i istnieje pewna rotacja tych lokalizacji, w których będzie się pojawiać ten goblin i tutaj macie taką dużą rozpiskę, bardziej taką tabelkę. Ale nie potrzebujecie tej całej śmiesznej tabelki, bo wystarczy wam bardzo przydatny addon pod nazwą Weak Aura. Do tego addona będziecie musieli zimportować kod, który będzie wam pokazywał czas, za ile zrespi się ten goblin, no i będzie napisana lokalizacja, w której krainie on się pojawi. Oczywiście link do samego addona oraz do tego kodu będziecie mieli w opisie pod filmem. Jak zrespi się portal, to goblin będzie z niego wychodził około pięciu minut i na mapie pojawi się ikonka pokazująca dokładne miejsce, w którym ten portal będzie się znajdował. Dobrym rozwiązaniem będzie też dołączenie do customowej premade grupy w celu zabicia tej rarki. A wystarczy, że wpiszecie w szukajce frazę goblin i powinno wam znaleźć parę grup, do których będziecie mogli dołączyć. No ale przechodząc może wreszcie do tego, po co zabijać tego Treasure Goblina. Otóż między innymi po mounta tyraels Charger, który przez pewien czas nie był dostępny. Ten mount pojawił się w momencie, kiedy chyba wychodziło Diablo trzy, jeżeli nie, to możecie mnie poprawić w komentarzach, i potem zniknął z tego całego wowowego sklepiku. Parę miesięcy temu pojawił się on znowu, gdzie można było go kupić za prawdziwe pieniążki, znowu zniknął i pojawia się z powrotem, gdzie można go zdobyć całkowicie za darmo. Swoją drogą ten mount ma się podobno pojawić w przyszłości w Trading Poście, więc jest to podwójny chuj do dupy osobom, które kupiły tego mounta kilka miesięcy temu. Czyli na przykład mi. Ale plus tego jest taki, że jeżeli nie poszczęści wam się w trakcie tego eventu z tym mountem, to będziecie mieli okazję zgarnąć go z Trading Postu w przyszłości. Oprócz tego mounta możecie wydropić wiele innych przedmiotów, jak na przykład Battle Peta, czyli taką demoniczną kozę, kaptur na głowę oraz pelerynkę, która ma naprawdę bardzo ładny model w jakości H D, zabawkę Nightmare Banner i ten kosmetyczny na plecy w postaci worka, który jest przebity przez miecz, kosmetyczne bronie na offhand, two-hand oraz one-hand, które wyglądają jak drewniana piracka noga, trzydziestosześcioslotowy bag, który myślę, że na pewno się przyda do powiększenia waszego plecaka, polearm na trzysta osiemdziesiątym piątym item levelu, jakąś zabawkę pod nazwą twelve string Guitar oraz możliwa jest do zdobycia kolejna zabawka, która zmienia wygląd używania waszego Hearthstone'a. Kiedyś w poprzednich takich eventach z Diablo po zabiciu goblina można było trafić do innego świata, w którym trzeba było zabić krowiego króla, który dropił jakieś tam itemki, lecz niestety Blizzard postanowił zrezygnować z tego pomysłu. A szkoda, bo event był naprawdę bardzo fajny. Z goblina jeszcze możecie zdobyć itemki pod nazwą Small Charm, które zwiększają wam niektóre statystyki, jak na przykład stamina, strength, agility czy nawet intelekt. Ale nie działają one na rajdach, na kluczach Mythic Plus, ani na P V P. Także są one tylko użyteczne w otwartym świecie. Przy okazji, kiedy bijecie tego Treasure Goblina, to przygotujcie się na to, że gra będzie nie wyrabiać z natłoku ludzi i będziecie mieli pokaz slajdów jak w PowerPoincie. Niestety bardzo dużo osób jest zainteresowane tym eventem, więc stąd będą takie ścinki. Jak już mówiłem, event ten potrwa do czternastego czerwca, a dzień później, czyli od piętnastego, pojawi się nowy event pod nazwą Welcome to the Sanctuary, w trakcie którego będzie pięćdziesięcioprocentowy buff do zdobywania expa oraz reputacji. Być może jeszcze coś będzie w trakcie tego drugiego eventu do zdobycia i poinformuję was o tym, jak tylko coś się pojawi. Dlatego zostaw suba, żeby być na bieżąco z tym, co się dzieje w świecie World of Warcraft, no i zostaw łapę do góry dla zachęty, jeżeli się podobało. Social media w opisie pod filmem standardowo, streamy są w każdy czwartek o siedemnastej na Twitchu, no i to tyle. Trzymajcie się, hej!